Dwa tygodnie temu zapowiedziałem, że na kanale startuje nowy portfel. Planuję inwestować w nim tysiąc złotych miesięcznie i pokazać, jak można zbudować pasywny portfel, który tak naprawdę będzie tylko i wyłącznie zasilany. I jedyna praca, którą trzeba wykonać przy tym portfelu, to tak naprawdę kilka przelewów i kilka transakcji i możemy zamknąć się dosłownie w trzydziestu minutach miesięcznie, a żeby właśnie taki bezobsługowy praktycznie wehikuł inwestycyjny sobie zbudować. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć troszeczkę więcej o tym portfelu, przedstawić, jak będzie wyglądał, odpowiedzieć na Wasze pytania i wątpliwości, które pojawiły się w komentarzach i pod ankietą, a także tą ankietę podsumować. Przypomnę tylko, że portfel miał startować tak naprawdę od pierwszego września. Tak jak opowiadałem, może się ta data zmienić i ona rzeczywiście się zmieniła ze względu na realizację scenariusza, którą zakładałem, że może się wydarzyć. Konkretnie mam tutaj na myśli pogorszenie oferty obligacji skarbowych, które tak naprawdę już od września będą mniej atrakcyjne. Szczegółowe omówienie zostawiam teraz w prawym górnym rogu, ale w skrócie obligacje skarbowe od września będą, tak jak wspomniałem, mniej atrakcyjne ze względu na obniżenie, obniżenie oprocentowania tych obligacji w pierwszym roku, a także podwyższenie opłaty za wcześniejszy wykup tych obligacji. Mówiłem, że nie mam zamiaru się bić z rynkiem, ale tak jak wspomniałem, głupim byłoby po prostu nieprzesunięcie zakupów na wcześniejszy termin, jeżeli mógłbym zyskać tylko więcej. Scenariusz, który zakładałem, po prostu się zrealizował. Oferta będzie gorsza, więc ja te obligacje kupię już w sierpniu. Jakie i ile, o tym zaraz sobie porozmawiamy, ale tutaj chciałbym jeszcze zaznaczyć, że po prostu ma to taki walor edukacyjny, że warto śledzić, jeżeli ma się w zamiarze kupić obligacje, ogłoszenia o kolejnych emisjach tych obligacji. No bo jeżeli wiemy już wcześniej, jakie będą nowe warunki, a jeszcze mamy możliwość skorzystania ze starych warunków, no to naprawdę grzechem byłoby nie skorzystać. Więc jeżeli systematycznie kupujesz obligacje skarbowe w jakichś okresach czasu, to warto śledzić w okolicach końca miesiąca, czyli mniej więcej dwudziestego piątego dnia każdego miesiąca, komunikaty w aktualnościach na stronie obligacje skarbowe kropka p l. Tam publikowane zawsze przed zakończeniem miesiąca są warunki nowej emisji, która będzie obowiązywała od kolejnego miesiąca, więc mamy jeszcze czas na to, żeby zareagować i kupić obligacje ze starej emisji. Temat obligacji mamy już chyba zamknięty, do niego wrócimy, jak będziemy omawiali strukturę tego portfela, a teraz prześledźmy sobie ankietę. Tak jak wspomniałem, ten portfel ma być edukacyjny i o ile ma być on pasywny, o tyle chciałem, żeby widzowie mieli jakiś wpływ na ten portfel. Nie dlatego, że miała być to forma kreacji kontentu sztuczna, po prostu chciałem zasymulować taki rzeczywisty przypadek inwestora. No bo bardzo często mówi się o trzech elementach portfela inwestycyjnego. Pierwszy to oczywiście poduszka finansowa, drugi w takim portfelu pasywnym to skupienie się na cyklicznych dopłatach do portfela środków i niezależnie od tego, w jakim stanie, w jakiej kondycji jest rynek, po prostu dokupowanie kolejnych jednostek funduszy E T F, na które się zdecydowaliśmy. No i ten nieszczęsny trzeci, no bo jak wspominałem, każdy inwestor czasami ma żyłkę hazardzisty. Nierzadko Pojawiają się takie myśli, ach, po co inwestowałem w te E T F-y, skoro mogłem na przykład zainwestować w Nvidię, która zamiast dziesięć procent za ostatni rok dała zarobić na przykład sto procent. No więc na taką część, gdzie możemy się pobawić, niektórzy inwestorzy wydzielają mały kawałek portfela, w którym próbują uzyskać stopy zwrotu wyższe niż oferuje rynek. I odpowiadając na pytania, które czasami się przewijały, a brzmiały mniej więcej tak, że skoro portfel pasywny, to wyklucza to część taką aktywną, chciałbym zwrócić uwagę na to, że ta seria ma być edukacyjna i nie ma być taką suchą serią, gdzie coś kupuję, gdzieś wpłacę jakieś środki i po prostu coś tam się dzieje, bo tak naprawdę wystarczy wpisać, jak zachowuje się jakiś indeks i już mamy wyniki za ostatni miesiąc, rok czy kwartał. Chodzi tutaj o obserwowanie tego, jak może zachowywać się inwestor i jak, trzymając się strategii i ulegając pokusom, może też łatwo te pokusy wyeliminować. Z założenia właśnie ta część aktywna czy spekulacyjna, jakkolwiek ją sobie nazwiemy, w tym portfelu ma pełnić funkcję takiego bezpiecznika, gdzie ok, większa część jest pasywna i tam po prostu wpłacam pieniądze i na ślepo, dosłownie na ślepo dokupuję to, co zakłada moja strategia, a mała część portfela jest po prostu przeznaczona do tego, żeby móc się wyszaleć na tym rynku. Dodatkowo mając też taką część spekulacyjną, jednocześnie ten portfel stanie się takim portfelem, który będzie warto oglądać z miesiąca na miesiąc, żeby wiedzieć, co się w nim dzieje. Nie będzie nudny i nie będzie po prostu przesycony tylko i wyłącznie standardowym schematem wpłać, kup i czekaj. Ankieta oczywiście trwa, tak jak zapowiadałem, do końca miesiąca, ale wszystko wskazuje na to, że ta część spekulacyjna w portfelu będzie. Co prawda nie przemyślałem jej do końca, bo tak naprawdę rozbiłem opcję, która opowiadała się za tą częścią spekulacyjną na dwie podopcje, czyli dziesięć procent i dwadzieścia procent. Przez to mam troszeczkę zakrzywiony obraz tej ankiety, bo mogę ją interpretować na, na dwa sposoby. Albo po pierwsze patrzeć na tą ankietę z perspektywy dwóch opcji, czyli jest, nie ma, i wtedy opcja dziesięć i dwadzieścia procent po prostu by się musiała sumować, albo po drugie patrzeć na opcję, która w rzeczywistości wygra. Do tej pory w ankiecie wzięło udział ponad tysiąc trzysta osób i wyniki przedstawiają się tak, że trzydzieści cztery procent osób nie chce takiej części spekulacyjnej, trzydzieści dwa procent osób poświęciłoby na tą część spekulacyjną dziesięć procent kapitału, a trzydzieści pięć procent dwadzieścia procent kapitału. No i tutaj zdecydowałem, że ta część spekulacyjna będzie i w rzeczywistości na dzień dzisiejszy rozważam, czy będzie to dziesięć procent czy dwadzieścia procent. Na ten moment jest to rzecz jasna dwadzieścia procent. Ogólnie rzecz biorąc, odbiór tej serii był bardzo pozytywny. trzynaście tysięcy wyświetleń to bardzo dużo i cieszę się, że tyle osób obejrzało ten film, ale chciałbym też poprosić o subskrypcję na tym kanale. Zbliżamy się do dwudziestu tysięcy subskrypcji. Będę wdzięczny za zostawienie kolejnej, jeżeli jeszcze tego nie robisz. I jeżeli systematycznie chciałbyś śledzić tą serię, no to zdecydowanie polecam też włączenie sobie dzwoneczka. Idąc dalej, to pytanie, a w zasadzie nie pytanie, a zarzucanie mi tego, że skopiowałem ten portfel z kanału Zawód Inwestor. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, że nie jest to kopia tego portfela jeden do jeden, zasady są inne i najważniejsze, w mojej opinii nikt nie ma wyłączności na to, żeby takie materiały na YouTubie publikować. Poza tym będę tu inwestował swoje własne prywatne środki, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebym mógł to pokazywać właśnie na łamach mojego kanału. Dodam tylko, że taka seria pojawiała się nie tylko na kanale Zawód Inwestor, ale też na innych kanałach. I chwała za to wszystkim, którzy pokazują takie portfele i osobiście uważam, że jest to na korzyść widzów. A to wszystko dlatego, że oprócz tego, że można taki portfel sobie podejrzeć, to dodatkowo jest to wspaniały mechanizm popularyzacji inwestowania wśród Polaków. Jeżeli będzie to jedna, dwie, trzy, a może pięć osób, które przez takie serie zaczną inwestować, to pamiętaj, drogi widzu, że jest to z korzyścią dla siebie, bo taka osoba, która nie inwestowała wcześniej, po prostu przyniesie pieniądze na rynek kapitałowy. A zdecydowanie jest to korzyść dla wszystkich inwestorów. I jak dobrze wszyscy wiemy, Polacy lubują się w inwestowaniu w nieruchomości i przez ostatnie lata dobitnie możemy obserwować mechanizm, jak duży pieniądz może skutkować na portfele innych inwestorów. Wystarczy spojrzeć, ile nieruchomości kosztowały pięć lat temu, a ile kosztują dzisiaj. No i ostatnie pytanie, czy komentarz, a może sugestia jakkolwiek, to kwota, którą będę dopłacał, czyli tysiąc złotych miesięcznie. Zdaję sobie sprawę, że nie każdego stać, żeby inwestować tysiąc złotych miesięcznie i może nie jest to inwestowanie małych kwot, ale są to odczucia indywidualne. Jak wspominałem, nie zalecam kopiować, tylko inspirować się tym, co będę robił w tej serii. A więc równie dobrze można inwestować sto, dwieście czy pięćset złotych, ale dzięki takiemu regularnemu oszczędzaniu i inwestowaniu tych oszczędzonych środków wyrabiać sobie nawyki, niezależnie od kwoty. Nieważne, jaką kwotę podałbym jako inwestycja comiesięczna, nie każdy będzie w stanie jeden do jeden móc wpłacić tyle samo, bo przecież mamy różne sytuacje życiowe. To nie ma większego znaczenia, ja jestem i tak zdania, że najlepiej inwestować jak najwięcej. Każda złotówka niewydana dzisiaj w przyszłości będzie warta nie tylko nominalnie, ale też z dużą dozą prawdopodobieństwa i realnie więcej niż dzisiaj. Omówmy sobie teraz, jak będzie ten portfel wyglądał, bo pewnie wielu z Was na to czeka. Oczywiście będę wpłacał tutaj tysiąc złotych miesięcznie, ale tak jak wspomniałem, później będzie to większa kwota, bo każdego roku będzie indeksowana średnioroczną inflacją. Wspomniałem też, że nacisk będę kładł na przede wszystkim obligacje skarbowe i E T F-y. Ale odnosząc się też do jednego z komentarzy, nie będę tutaj na przykład brał pod uwagę E T F-ów na bitcoina czy inne kryptowaluty. Nie wykluczam jednak tych E T F-ów, bo mogą one znaleźć się w części spekulacyjnej. Ale do tego jeszcze sobie na pewno wrócimy. Portfel natomiast będzie podzielony w taki sposób, że trzydzieści procent tego portfela będzie trafiało w obligacje skarbowe indeksowane inflacją dwunastoletnie. Wspominałem, że nie każdy może mieć możliwość inwestowania w te dwunastoletnie rodzinne obligacje. Powód jest oczywiście prozaiczny, bo ktoś może po prostu nie mieć dzieci, ale w takim wypadku wymiennie można kupować obligacje dziesięcioletnie E D O. Obligacje w tym portfelu będą stanowiły trzydzieści procent. Przy czym mowa tutaj o polskich detalicznych obligacjach skarbowych. Jeżeli chodzi o drugą część tego portfela, to będą to oczywiście E T F-y i będą to bezpieczne E T F-y, tak naprawdę kup i zapomnij. I przy okazji chciałbym już teraz powiedzieć, jaki to będzie E T F i będę go kupował zawsze pierwszego dnia miesiąca, chyba że będzie to oczywiście weekend, to wtedy do zakupu wykorzystamy sobie pierwszy możliwy dzień roboczy. Mówiłem o tym, że nie chcę bić się z rynkiem, więc tak naprawdę, żeby nie było, już teraz podam E T F, który będę kupował. Natomiast przy okazji chciałbym też pokazać bardzo przydatne narzędzie, które dla polskiego inwestora jest takim swoistym game changerem. No bo na polskim rynku pojawiło się narzędzie Atlas E T F. I naprawdę można sobie tu fantastycznie wybrać E T F dowolny, który będzie naprawdę uwzględniał wiele różnych rzeczy, ale dla polskiego inwestora bardzo dużą przewagą tego narzędzia jest to, że możemy sobie wybrać nie tylko brokera, ale też zawrzeć tutaj chociażby informację o tym, że mają być szukane E T F-y dostępne na koncie I K E czy koncie I K Z E. No więc przechodząc sobie na stronę atlas E T F kropka p l i wybierając skaner spółek, po lewej stronie mamy bardzo fajne filtrowanie. Z racji tego, że ja będę korzystał z planów inwestycyjnych, które są dostępne u partnera tego odcinka, jak i również kanału X T B, to tego brokera w filtrowaniu możemy sobie wybrać. Dodatkowo, jeżeli chciałbyś założyć takie konto, które oferuje szereg możliwości i jest naprawdę konkurencyjne na tle innych brokerów, to link zostawiam w opisie oczywiście. Jeszcze mały update, bo X T B tak naprawdę od dawna zapowiadało dwuetapową weryfikację i w końcu można powiedzieć, że się udało, bo X T B ogłosiło dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że to już jest dostępne. No i teraz w tle macie przebitki, jak taką dwuetapową weryfikację włączyć, ale cały link do filmu zostawię w opisie oczywiście i zachęcam do zwiększenia bezpieczeństwa na swoim koncie i włączenia tej dwuetapowej weryfikacji. A wracając do naszego filtrowania, my sobie tego brokera wybierzemy w zakładce broker i w czasie rzeczywistym już odfiltrują nam się wszystkie E T F-y, które X T B oferuje. Dodatkowo wybieramy też politykę dywidendową. Tak jak wspominałem, będę chciał unikać tutaj podatków, więc musimy skupić się na E T F-ach, które akumulują dywidendy, a nie je wypłacają. Różnica jest taka, że E T F-y typu accumulating będą po prostu dywidend nie wypłacały, a akumulowały je wewnątrz E T F-u, zwiększając jego wartość. E T F-y dystrybuujące, czyli distributing, zamiast akumulować te dywidendy, będą po prostu wypłacały je na nasze konto. A tego nie chcemy ze względu właśnie na to, żeby uniknąć opłat czy też podatków. Oczywiście jeżeli korzystasz z X T B, to broker dostarcza Ci P I T osiem C, na podstawie którego tak naprawdę rozliczysz w bardzo prosty sposób podatki. Wystarczy się zalogować na stronie podatki kropka gov kropka p l i tam zatwierdzić to rozliczenie. Ale skoro budujemy portfel długoterminowy, to będziemy skupiać się na E T F-ach, które akumulują dywidendy. Możemy też sobie wybrać na przykład wskaźnik kosztów całkowitych, czyli parametr T E R. W skrócie mówiąc, jest to opłata za cały rok zarządzania tym E T F-em i są one bardzo niskie. Sięgają one z reguły dla najpopularniejszych E T F-ów dosłownie ułamki procent. No i na koniec też musimy sobie wybrać benchmark czy indeks, który będą śledzić nasze E T F-y i pewnie, co oczywiste po moim jednym z ostatnich odcinków, będzie to E T F albo na rynek amerykański, albo na cały świat. Jeżeli jeszcze nie widziałeś tego odcinka, to zapraszam, masz go teraz w prawym górnym rogu. No i ja muszę powiedzieć, że wybrałem E T F na cały świat, jak można było się domyślić po obejrzeniu tego odcinka, ale teraz jeszcze pozostaje kwestia tego, czy będzie to E T F M S C I World czy M S C I A C W I. Różnica jest między tymi E T F-ami taka, że M S C I World to E T F na rynki rozwinięte, a M S C I A C W I ma też rynki rozwijające się. I tutaj, wy-, i tutaj wybór padł na indeks M S C I World. W momencie, kiedy będę chciał dorzucić sobie do tego portfela rynki rozwijające się, no to tak jak wspominałem, będzie ten rebalancing, będzie on raz na pół roku maksymalnie. Natomiast na ten moment będę skupiał się na rynkach rozwiniętych. Dlatego, żeby znaleźć E T F-y dostępne, właśnie takie, które śledzą indeks M S C I World, w naszym skanerze musimy ustawić filtrowanie po benchmarku i indeksie. Wpisujemy sobie tutaj World i wybieramy indeks M S C I World N R U S D. Przyznam szczerze, nie wiem, co znaczy N R, ale w wynikach naszego filtrowania po prawej stronie widzimy, że wyskoczyły nam trzy E T F-y, które śledzą ten indeks, a dodatkowo są E T F-ami akumulującymi i dostępnymi właśnie w X T B. Zagłębiając się w te E T F-y, no to widzimy, że mamy tutaj wielkość aktywów, która jest zdecydowanie największa dla tego pierwszego. Jest to E T F od iShares i jest zdecydowanie najdłużej dostępny na rynku wśród tych trzech E T F-ów. Oprócz wieku i wielkości aktywów mamy też informację o Total Expense Ratio, czyli wspomnianych wcześniej opłatach rocznych za zarządzanie tym E T F-em. I tutaj wypada on niestety najgorzej na tle tej trójki, ale są to wręcz wartości pomijalne. Prześledźmy sobie, co głębiej oferuje ten portal Atlas E T F, klikając w jeden z tych E T F-ów, na przykład iShares Core M S C I World U C I T S E T F. I tutaj możemy sobie podejrzeć bardzo dużo ciekawych informacji. Oprócz tych podstawowych to w zakładce wykres mamy tutaj wykres stopy zwrotu, czy na przykład maksymalne obsunięcie kapitału, albo na przykład stopę zwrotu w danych okresach czasu. Trzecia pozycja to alokacja, czyli tak naprawdę największe pozycje, które w tym E T F-ie się znajdują. Podział geograficzny, podział według sektorów, czy na przykład według klas aktywów. Dlaczego nie wybrałem na przykład indeksu na tylko rynek amerykański? Ano dlatego, że w tym E T F-ie ponad siedemdziesiąt procent aktywów jest właśnie ulokowana na rynku amerykańskim, no a poza rynkiem amerykańskim oczywiście reszta. I mimo że w ostatnim czasie indeks S and P pięćset zachowywał się lepiej, no to ja jednak wolę mieć ekspozycję tak naprawdę na całą gospodarkę światową. Z punktu widzenia inwestora polskiego najważniejsza zakładka to chyba brokerzy, bo po tym jak już poznamy jakiś E T F, możemy sobie w zakładce brokerzy podejrzeć, u jakich brokerów dostępny jest ten E T F. My oczywiście szukamy informacji na temat X T B i tutaj ciekawostka, bo widzimy, że jest to jeden E T F, a jest on dostępny u różnych brokerów pod kilkoma różnymi tickerami, czyli takimi skrótami. Jeżeli nie wiesz, co to jest ticker, czy jak w ogóle działają E T F-y, to zostawiam teraz w prawym górnym rogu kompleksowy materiał na temat tych instrumentów. Ale to, co musisz wiedzieć, to mamy tutaj trzy razy wymienione X T B. I co to znaczy? Po pierwsze widzimy giełdę, na której jest notowany dany E T F i po drugie pod jakim tickerem. Nie ma to większego znaczenia, jaki E T F wybierzesz, jaka będzie waluta tego E T F-u, bo tak naprawdę różnice będą nieznaczne, a wręcz można powiedzieć pomijalne. Ale powinieneś zrozumieć, że trzy E T F-y, które wcześniej widzieliśmy od trzech różnych dostawców, mogą występować pod różnymi tickerami, a więc jeżeli zdecydujemy się na jakiś z tych trzech E T F-ów, to może być on notowany w przypadku tego E T F-u od iShares na M S C I World, akurat w przypadku X T B pod trzema różnymi instrumentami E U N L, I W D A czy S W D A. Dla przykładu ten sam E T F od dostawcy S P D R jest tylko dostępny w X T B pod jednym tickerem, dokładnie z londyńskiej giełdy. Jeżeli chodzi o iShares, no to mamy tutaj oprócz London Stock Exchange też niemiecką Xetrę. Przejdźmy sobie na chwilę do konta X T B, bo żeby inwestować w ogóle w obcych walutach, to warto dodać sobie konta jeszcze walutowe w X T B, więc przechodzimy do pokoju inwestora, klikamy moje konto w lewym panelu. Ja do tej pory miałem tylko konto w dolarach w X T B, więc muszę dodać tutaj jeszcze konto w euro. Warto zaznaczyć, że te konta są darmowe, więc można dodać sobie od razu wszystkie konta poprzez przycisk dodaj konto, a następnie wybieramy to konto, które nas interesuje. W moim przypadku będzie to konto w euro i klikamy potwierdź. Po chwili możemy kliknąć OK i tak naprawdę to konto jest już widoczne w naszym panelu.
Mamy zielony przycisk wpłata i tutaj już na chwileczkę się zatrzymam, bo ja myślałem początkowo, że zautomatyzuję cały proces, ale nie będę wpłacał złotówek na konto w X T B, tylko bezpośrednio euro. Żeby nie ponosić dodatkowych kosztów, wolę wymienić euro poza X T B, bo będzie to po prostu tańsze. Skoro mamy już konto, to możemy utworzyć plan inwestycyjny. Dlatego z pokoju inwestora musimy przenieść się już na platformę Xstation, gdzie możemy handlować. Żeby utworzyć plan inwestycyjny, początkowo można było to robić tylko i wyłącznie w aplikacji. Teraz już ta możliwość jest w aplikacji desktopowej również dostępna. Wybieramy na dole zakładkę plany inwestycyjne i klikamy sprawdź naszą ofertę. Ja przez ten proces przejdę szybko. Jak stworzyć plan inwestycyjny pokazywałem w odcinku, który masz teraz w prawym górnym rogu. Dokładnie omawiałem całą tą funkcjonalność, więc jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam do tego odcinka. No i teraz w momencie, kiedy wybieramy sobie fundusze E T F, które chcielibyśmy w tym planie inwestycyjnym zawrzeć, no to tak naprawdę jest tu również filtrowanie i można wybierać spośród wielu funduszy E T F, natomiast ja już wstępnie E T F wybrałem, więc mogę kliknąć przycisk znajdź E T F i po prostu wpisać ticker E T F-u, który wybrałem i po prostu go dodać do mojego planu inwestycyjnego. Tu na chwilę się zatrzymajmy, bo jeszcze nie powiedziałem, który E T F wybrałem, tylko powiedziałem, który indeks będzie śledził ten E T F, czyli M S C I World. Wróćmy sobie do atlasu E T F i tutaj chciałbym porównać te trzy E T F-y śledzące ten indeks, bo możemy to zrobić bardzo łatwo właśnie w atlasie E T F. Wybierzmy sobie jeden z tych trzech E T F-ów, przejdźmy do zakładki wykresy i przy wykresie wykres cenowy zaznaczamy sobie porównaj ten E T F z innymi inwestycjami. Na dole pokazuje nam się pole, gdzie możemy wpisać tickery dwóch innych E T F-ów, które śledzą ten indeks M S C I World i porównać, jak zachowywały się one w czasie. A więc dla E T F-u od dostawcy S P D R wpisujemy ticker S W R D, już pokazywałem, jak ten ticker znaleźć. Dla E T F-u od dostawcy Xtracker znowu wpisujemy ticker, tym razem X D W D. No i już na wykresie mamy naszkicowane trzy te E T F-y. Mimo że wygląda to jak jeden wykres czy wykres jednego E T F-u, to jak widać stopy zwrotu tych E T F-ów są naprawdę tak zbliżone, że wręcz pomijalne. I teraz to, co chciałbym zaznaczyć, jeżeli szukamy E T F-u na jakikolwiek indeks, to jeżeli ten E T F dobrze odwzorowuje indeks, to prawdopodobnie wszystkie te E T F-y, które sobie wybierzemy, oparte o dany indeks, będą miały bardzo zbliżoną stopę zwrotu i tak jest też w tym przypadku. Różnica między najgorszym a najlepszym indeksem wynosi jeden i jedną dziesiątą procenta, natomiast jest to wynik za okres od marca dwa tysiące dziewiętnastego do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o stopę zwrotu, nie ma to większego znaczenia, który z tych E T F-ów wybierzemy. Jeżeli wrócimy sobie na listę, to dużo lepiej patrzeć na to, jakiej wielkości aktywami zarządza ten E T F i widać, że tutaj E T F od iShares zdecydowanie najwięcej aktywów ma w-, pod swoim zarządzaniem. Istnieje od dwa tysiące dziewiątego roku, a nie tak jak te dwa następne od dwa tysiące dziewiętnastego, ale kolejnym parametrem, tak jak wspominałem, są opłaty za zarządzanie i te zdecydowanie są na korzyść S P D R, tylko znowu są one dosyć mocno pomijalne. Ale z racji tego, że E T F S P D R jest najtańszy w zarządzaniu i mimo wszystko ma najwyższą stopę zwrotu wśród tych trzech indeksów, to ja po prostu wybiorę ten indeks od dostawcy S P D R. Pamiętajcie, że jeżeli wielkość aktywów jest na tyle mała, że dostawcy nie opłaca się dostarczać tego E T F-u, to może go w każdej chwili zamknąć i wypłacić równowartość naszych jednostek uczestnictwa na nasze konto. Ale z racji tego, że indeks, który śledzi ten E T F, jest bardzo popularny, no to ja się nie spodziewam, żeby ten E T F był po prostu zamknięty. A po drugie, nawet jeśli będzie zamknięty, to ja przeniosę te aktywa z tego E T F-u do po prostu iSharesa. Pamiętajcie, że w X T B do stu tysięcy euro miesięcznie obrotu można inwestować zupełnie za darmo, więc praktycznie taka wymiana będzie dla mnie przeźroczysta w razie jakiegokolwiek wypadku. Ale tak jak mówię, ten E T F ma aktywa w wysokości prawie siedem i pół miliarda euro, więc to jest całkiem dużo i już można być spokojnym, przynajmniej w mojej opinii. Przypomnijmy sobie jeszcze, jaki ticker w X T B ma ten E T F, czyli S W R D, i korzystając już z X T B, z wyszukiwarki funduszy, wpisujemy ten ticker, zaznaczamy E T F, który nam się pokazał i klikamy dalej. Na razie ten plan inwestycyjny będzie składał się tylko z tego jednego E T F-u, więc alokacja będzie po prostu stuprocentowa. No i taki plan inwestycyjny możemy sobie już do końca utworzyć. Natomiast mimo że alokacja będzie stuprocentowa w planie inwestycyjnym, to będzie to tylko część portfela. trzydzieści procent będą stanowiły obligacje skarbowe dwunastoletnie R O T, pięćdziesiąt bądź sześćdziesiąt procent będzie to właśnie ten E T F, który śledzi indeks M S C I World, no i reszta, czyli dziesięć bądź dwadzieścia procent w zależności od tego, jak będzie przedstawiała się ankieta, będzie stanowiła część spekulacyjna. I tutaj na razie jeszcze nie mam pomysłu na tą część spekulacyjną, natomiast nie będę tutaj wybierał jakichś dziwnych spółek, raczej też nie będę bawił się w kryptowaluty i najprawdopodobniej z reguły będą to po prostu E T F-y, ale już nie takie ogólne jak na rynek amerykański czy na cały świat, tylko bardziej skupione na jakichś sektorach bądź też gospodarkach, na przykład na A I, na przykład na jakimś I T. Bardzo fajny E T F na indeks S and P pięćset, ale tylko i wyłącznie na spółki I T, które znajdują się w tym indeksie, jest dostępny również w X T B.
I kto wie, zobaczymy. Z racji tego, że jest to część spekulacyjna, tutaj będę dokonywał więcej transakcji, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Ale na razie, żeby przetestować też inne funkcjonalności X T B, w pierwszym miesiącu po prostu zostawię tą gotówkę na rachunku, żeby pokazać, jak działa inna opcja w X T B, czyli oprocentowanie niezainwestowanych środków. Z racji tego, że będą to małe kwoty, będą to dosłownie jakieś groszowe sprawy, ale chciałbym też przetestować, jak to działa w praktyce i pokazać również w tej serii. A jeżeli jakaś transakcja pojawi się w tym portfelu, to na bieżąco będę informował o tym na swoim Twitterze, do którego również zapraszam. Czasami będą pojawiać się tam jakieś mniej lub bardziej mądre rzeczy, jakieś komentarze, więc jeżeli z Twittera czy z Xa korzystasz, to również zapraszam do obserwowania mojego profilu. A tymczasem ja dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka, zapraszam do obejrzenia wcześniejszego, który masz teraz na ekranie. Dzięki serdeczne i do usłyszenia w następnym. Cześć!